Witajcie! Dobrze wiemy, że nie wszystkie poranki są idealne, dlatego aby pobudka była milsza, warto upiększyć otoczenie. Dziś pokażemy Wam, jak można udekorować sypialnię. Zobaczcie.
Bez wątpienia sypialnia to jedno z najbardziej intymnych pomieszczeń w domu. Dlatego tak ważne jest, abyśmy czuli się w niej komfortowo i swobodnie. W związku z tym pokażę Wam, jak ciekawie można ją udekorować za pomocą starej szafki. Na początku szlifuję szuflady wyjęte z komody. Następnie maluję je podkładem w sprayu. W kolejnym kroku maluję je wybranymi kolorami w sprayu. Gotowe półki mocuję do ściany. Całość dekoruję i gotowe. Taka dekoracja z pewnością świetnie sprawdzi się w sypialni małżeńskiej, a jednocześnie nadaje jej jedyny i niepowtarzalny charakter.
Różnego rodzaju obrazy są cenioną ozdobą sypialni. Ja osobiście lubię takie, które są związane z moim życiem lub rodziną. Dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak w bardzo prosty sposób można wykonać oryginalny rodzinny obraz. Na początku ramę obitą płótnem maluję szarą akrylową farbą. Następnie przy pomocy przygotowanych wcześniej szablonów wykonuję podpisy w dolnej części płótna. Używam do tego białej akrylowej farby. Teraz członkowie rodziny przy użyciu tej samej farby odbijają na płótnie swoje dłonie. Na końcu naciągam dokładnie płótno i gotowe. Taki obraz będzie wspaniałą rodzinną pamiątką na długie lata. Poza tym możecie go wykonać w dowolnej wersji kolorystycznej, dzięki czemu będzie niebanalną ozdobą w Waszej sypialni.
Toaletka to wymarzona część każdej kobiecej sypialni, dlatego dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić ją ze starej maszyny do szycia. Zobaczcie same. Na początku oczyszczam nogi maszyny silnym środkiem czyszczącym. Po upływie 5 minut całość płuczę wodą. Następnie bejcuję blat na wybrany kolor, w moim przypadku jest to jasny dąb. Kiedy blat schnie, pokrywam nogi maszyny lakierem bezbarwnym. Pozostało już tylko przykręcić blat i gotowe. I jak Wam się podoba moja toaletka? W prosty sposób możecie zrobić miejsce, które na pewno pokocha każda z Was.
Serce to symbol miłości, dlatego nie może go zabraknąć w sypialni. Pokażę Wam, jak zrobić eleganckie drewniane serce, które możecie sobie zawiesić albo postawić w dowolnym miejscu. Zobaczcie. Na początku przecinam deski. Następnie rysuję na nich serce. Teraz wyżynarką wycinam deski według wzoru. W następnym kroku wycięte części szlifuję i układam z nich serce. Teraz łączę całość za pomocą stelaża. Następnie nakładam podkład i maluję całe serce na wybrany kolor. Kiedy farba wyschnie, nakładam dwie warstwy masy podkładowej pękającej, po czym maluję całość farbą akrylową. Na koniec zawieszam na serce lampki i gotowe. Takie serce możecie ozdobić zgodnie z upodobaniem. Ja wybrałam lampki, ponieważ wieczorem ta sama ozdoba zyskuje cieplejszy wymiar, co może przełożyć się na nasz nastrój.
W każdej sypialni oprócz wygodnego łóżka potrzebny jest także odpowiedni klimat. Dlatego dzisiaj pokażę Wam bardzo szybki patent na to, jak wykonać ładną ozdobę do sypialnianego okna, aby wyglądało uroczo. Oglądajcie. Na końcach tasiemki o długości około 30 cm przyklejam wybraną ozdobę. Na końcu do każdej ozdoby przyklejam magnes. Ten szybki patent możecie wykorzystać nie tylko na oknie sypialnianym, ale także w każdym innym pokoju, ponieważ jego efekt jest naprawdę uroczy, a dodatkowo jest praktyczny, dlatego że przy wychodzeniu na balkon czy taras nie będziecie zawadzać o firanę.
Mamy nadzieję, że dzięki naszym wskazówkom nawet przedwczesne pobudki i zerwane noce nie będą Wam straszne. Pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał Castorama Polska, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi filmami. Koniecznie sprawdźcie też najnowszą gazetkę. Do zobaczenia!